Cześć, witam Was, Sebastian, beekeeper.pl. Dzisiaj szybki przegląd, bo już muszę lecieć do pracy, ale z rana chcę zerknąć. Mamy czwarty dzień fajnej pogody. Muszę zerknąć, jak to wygląda, czy trzeba coś dokładać. Tutaj nadstawka dołożona przed tym ciepełkiem. Trochę ciasno je trzymałem, już były takie miseczki. Ścinałem, nie zaglądałem, czy były jajeczka, już było prawdopodobieństwo. Niestety tego, że złożą już ten, że matka złoży jajeczko. No trochę to rozpędziłem, nie założyłem kraty, żeby też matka miała możliwość do góry przechodzenia. No zobaczymy, jak to wygląda. W dwóch rodzinkach już sporo, sporo mateczników miałem. Zrobiłem jeden odkład, ale dzisiaj nie mam czasu się bawić. Jutro postaram się troszkę to ogarnąć i chyba trzeba robić już odkłady, bo ze względu na to, że duże oziębienie i później nie wyrobię się, jeżeli przyjdzie parę dni ciepła albo jeden dzień ciepła, to wszystko będzie na drzewach. Dobra, bierzemy się. Rodzinka na 12 ramkach wielkopolskich dołożona, no chyba w piątek czy w sobotę dołożona nadstawka i chyba to, kurczę, chyba to dobrze wygląda na tą chwilę. Dzisiaj ma być burza, więc będzie jazda. Szybko zerkniemy. Tu nie, no troszkę, nie wiem, czy kurde, nie wiem nigdy jak to z tą kamerką. Wiatr jakiś i dobra, nagrywa, nagrywa. Tutaj już coś troszkę pochlapały. Nie wiem, czy widać, że coś się świeci na tej ramce, czy nie, bo ja tutaj w telefonie nic nie widzę. Światło, słońce mi wali. O, ta już troszkę więcej, ale też nie za wiele. Kurde, mam nadzieję, że mi nie rozbiły wszystkiego po na kilkanaście ramek. A nie, ta już ciężka, fajna. Mam nadzieję, że jeszcze mają w gnieździe, doniosą i coś pozasklepiają, bo już nie mam w domu miodu. No i chyba trzeba będzie dołożyć teraz kolejną nadstaweczkę. Zaraz zobaczymy, czy gdzieś... O, tutaj też pięknie już. Piękny miodek, o kurde. To się... Ała! O, znowu w paluchach. No, cały czas po tych paluchach, cały czas je przygniatam. O, tutaj też. Nie, no to... Ta widzę, że się spisała. To już jest trzecia, czwarta. Czwarta rameczka. Też tutaj matka weszła, zaczerwiła środeczkiem. To i dobrze, czyli miejsca szuka sobie. No ważne teraz sprawdzić, czy będą mateczniki na dole, bo to jest tutaj też ładnie zalane. Też matka? Nie, nie weszła. Jeszcze jajeczka żadnego nie złożyła mi tutaj. Nie, złożyła w trutowych.
Dobra, trzeba będzie chyba to co nieco dołożyć awaryjnie. Tutaj węze sobie już odbudowały. Tutaj przyniosły znowu troszkę nektaru. Nawet nie takie troszkę. Też odbudowana. Tutaj też już nie tak dużo jak w poprzedniej, ale też już jest trochę wagowo ma. Dobra, czyli pszczółki tutaj już, no ta jest bardzo ciężka. Cholera, nie spodziewałem się. O, to też jest ciężka. No super to wygląda. Dokładamy kolejny korpus dwunasteczkę. No tej pszczoły tutaj nie ma na tyle, no ale skoro się zalewają, to trzeba dać im miejsce. Teraz to zdejmiemy. O, bardziej tutaj jest. To podmuchamy. Dobra, ja sobie a zobaczę, czy też będziecie w stanie tutaj zaglądnąć. Czy coś będzie widać od spodu, czy jakieś mateczniki nam ciągną, czy nie ciągną. Kurde, nie, trzeba kilka kamerek chyba kupić. Nie, nie widzę nic. Tak, muszę zaglądać troszkę inaczej. Trzeba do każdego zajrzeć. No zobaczymy, jedną ramkę wyciągnę. No ta też pełna. Cholera, zalały się w cholerę. Cała w nektarze. Dobra, korpus. Nie powinno się tak robić, wiem, ale nie wziąłem nic, a muszę się spieszę do pracy. Tutaj już matka sobie buszuje, szuka miejsca. Niestety nie znajdzie go. Tutaj jest mateczka, nie wiem czy widać. Tutaj sobie spaceruje. Jajko jest pupy wystaje. A szuka miejsca i brakuje tego miejsca. Cholera. Niedobrze się zrobiło w tym momencie. Matka, wracaj tutaj. Aha, bo tu jest węza jeszcze. Jakieś pojedyncze strzały tutaj robi. Tu już na ameno jajeczka i wygryziony czerw larwy. Ale to tutaj może być bardziej chęci matecznikowe mogą mi wejść.
Zaraz kratę przyniesiemy. Kurde, węzy nie wziąłem. Myślałem, że to co podokładane to spokojnie wszystko pozalewane. Ja pierniczę. No i znowu się sztandera spóźniłeś. Jak zaglądam dzisiaj do tych wszystkich uli po kolei, to sztandera się spóźnia do każdego praktycznie. No kurde, wszystko pozalewane. Dobra. Nie ma jeszcze nastroju rojowego. Ta pani matka, z nią się zrobi odkład, bo jak to się wszystko wygryzie, to na 12. O, mamy coś od spodu. I teraz sprawdzamy, czy to co mamy. Czy tutaj są jajeczka, czy tutaj jeszcze nie ma. Też nie ma. Dobra, niszczymy to. Dokładamy miejsca. Dobra, nie ma co. Dorzucamy jeszcze jeden półkorpusik w tym momencie. A ta matka jest w stanie być na trzech korpusach 12-ramkowych, czyli takie 3,5 korpusa wtedy. Dobra, na razie wrzucę to, co było. Cholera, no nie przygotowałem się do tego dnia dzisiejszego. Nie myślałem, że one się tak pozalewały na maksa. Jest problem teraz. Idę tylko połóweczkę wrzucę im. Dobra, krata odgrodowa, beleczki. Jeszcze jedną połóweczkę. Dobra, pauzunia. Dobra, nadstaweczka przygotowana. Dziewczynki uciekać. Uff, trochę się nie spodziewałem, że to tak się pozalewały na maksa. Wziąłem oczywiście miotełki. Dobra. Pusta nadstaweczka. Krata odgrodowa, żeby już mi na górę nie wlazły.
Mamy miodnie. No i dobra. Na razie to tak zostawiamy. Niech się dziewczynki tutaj ogarną trochę. Nie robimy zamieszania. No powiem tak, nieźle to wygląda. Zaraz weźmiemy. Ała, znowu dziabąk w rękę. Znowu przygniotłem pszczołę. Masakra dzisiaj. I idzie to jakoś, no. Tutaj miałem wrzucone kratę do pozyskiwania pierzgi, ale już wyciągłem, bo podejrzewam, że teraz przy tym oziębieniu liczyłem na to, że nie będzie tego oziębienia i miałem otwierać, zamykać ten drugi wlotek, ale na razie daję im, niech się rozwijają, będziemy robić odkłady. Także one sobie już tutaj na tą nadstaweczkę przechodzą, bo na 16 na dole siedzą. Tutaj mamy też 16 na dole, dopiero podrzucona dzisiaj nadstawka, także to jeszcze chwilę im zajmie. Co jeszcze? Tutaj, no tutaj już przeszły na górę, one już siedzą tutaj na tych, jeszcze do końca nie dałem, muszę uzupełnić, bo zostawiłem sobie na węzę, bo wrzuciłem na dół węzy. Jak mi się skończą, to chociaż tutaj na górę. Na razie wszystkie są bez kraty, matka może chodzić gdzie chce. Dobra, idziemy zobaczyć tutaj, co się dzieje. Też u tej paniusi. Kurczę, strasznie rozpizie mi się robi. No tutaj też już chyba ta siedzi też na dwóch korpusach. O cholera, chyba też nanosiła. O losie, tu już węzy nie ma na pewno. To trzeba w między. Zaraz zobaczymy tak na szybko, co tutaj się dzieje ciekawego. Czy mi ten telefon nie spadnie tutaj z tego? Spadnie. Kruca fiksior. Dobra, tutaj na tym położymy. Obniżymy trochę. Dobra, jest coś? Jest, dobra. Zerkniemy. No naprawdę, zaczęły zalewać bardzo mocno. Rzepak tutaj koło mnie jest hybrydowy, więc jakby ktoś miał pytanie, czy hybrydowy nektaruje. No nektaruje, no to wszystko zależy od pogody. Proszę zobaczyć. Zalewają, ale tutaj jest środeczek dla mamusi przygotowany. Więc tutaj na razie idziemy w rozwój, nie idziemy, bo kraty nie ma odgrodowej. Już tak, wiem, beleczki będą zabrane już. To jest zalane. No nieźle to wygląda, co tutaj dużo mówić. No szkoda, że ta pogoda, jeszcze z tydzień taki i już może się kończyć rzepak. No dobra, no to tutaj dalej to samo pewnie, no. Tak, tutaj jest węza, także kończę odbudowywać.
No tutaj chyba nie ma, tutaj już tak nie ma tego nektaru. Dobra. Rozpilamy wszystko w takim razie. <laughs> Jest nektar. Jakby co to jest nektar, także jest masakra. Strasznie polały. Tydzień temu, we wtorek, modliłem się o to, żeby mi z głodu nie padły, bo było na rezerwie, a mamy tydzień później i jest masakra. No, faktem jest to, że rzepak mam za płotem, 40 metrów od ogrodzenia. Dobra, no już tutaj co tutaj dużo grzebać. Zerkniemy jeszcze w tą stronę, no ale w tą stronę na pewno jest nektar, bo jest bliżej wlotka. No, spodobało mi się to, no ale co zrobić? Idzie brzydka pogoda, no. A nie wiem, czy tą wyciągam. O, tutaj już mateczka była. Tu już mateczka była. Poszła na dół, przyczerwiła. Poczekamy się, wygryzie, może doleją wtedy tutaj. Tutaj też pełna ramka. No i co, no trzeba połóweczkę dokładać, bo między ten korpus to trzeba by było matkę znaleźć. Jutro się bawimy. Żeby miały gdzie czerwić. No wszystko pozalewane, no kurczę. No takiego numeru to jeszcze tak słabe pszczoły mi nie odwaliły, żeby mi tyle nanosić. Tak słabe, no nie są słabe jakby na początku rozwoju. Oczywiście są dobrze rozwinięte, ale w porównaniu do tego, co miałem w zeszłych latach, to w tym momencie te pszczoły były gdzieś na tam 2,5 przynajmniej, nie no, na 3, 3,5 korpusach, bo to taki okres był, że ten rzepak u mnie już był przed opryskami. Wtedy w tym okresie już zaczynały się opryski, ja już się zwijałem, czyli wirowałem to, co było. Czasami, jak wiecie, zdarzyło mi się za wcześnie odwirować, bo chciałem wywozić, a później trzeba było przytrzymać pszczoły i oddać im to, co im zabrałem, bo było zbyt wilgotne, a summa summarum z ula po prostu pojedyncze badania wychodziły, że jest dobry, że ma poniżej 18% zawartości wody, a summa summarum wyszła, że tej wody było za dużo i trzeba było oddawać pszczołom. Dobra, zostawiamy to, dobra, tą zabieramy. Niech tutaj jakaś wentylacja delikatna chociaż będzie. Niech tu gdzieś ucieka ten miód. No jest na półtorej, na dwóch korpusach tutaj ta pszczółka daje radę. Idziemy dalej zerknąć.
Ta też jest na dwóch. Ta jest na jednym, o to jest słabsza. Tutaj zerkniemy, co się dzieje. Hulamy, hulamy. Tutaj jest już na odkład przygotowane. Zerknijmy, co tutaj mamy. Tutaj trzeba będzie pewnie, ale tu już jutro mateczniki będziemy pewnie ścinać. Och, Jezus Maria. Buteleczki mi się skończyły już foliami, kuźwa. Ale no to ładnie. To ładnie się nam to wszystko rozkręciło. Tutaj też nektaru jest na górze. Pod kratą. Tutaj udało mi się przerzucić szybko matkę, więc jest ok. Jest zabawa, będzie. Będzie jazda. Dobra, tak do wszystkich nie będziemy zaglądać. Jeszcze tego tak zerknę tylko szybcikiem. O, skrzyneczka się znalazła. Kuźwa, postawiłem sobie w tym miejscu. Ja latam szukam. Co nam się jeszcze tylko tutaj dzieje? Zobaczymy. Bo jeszcze tak w miarę. Tak, tutaj jeszcze w miarę mają miejsca. Jeszcze nie zalały. No tutaj wiadomo. Aha, to była w piątek przerzucana do góry. No nie, to tutaj jest spoko. Tutaj nie ma szału. Ała, no działch i działch. No to co tutaj? Musiałem się zgnieść wcześniej. O, tutaj mamy. No jest trochę tego miodu. To też jest bez kraty, także zaraz mi tutaj matka wejdzie, jak jej nie namierzę. Ale dobra, trzeba jechać do pracy. Także tak to wygląda na tą chwilę. Ładnie się puściły te rodzinki. Leżaki już są prawie wszystkie na 16 ramkach. Część dołożone nadstawki. Korpusowe na dwóch, na półtora z szybkim ściśnieniem do tego, żeby dokładać. Myślę, że lada moment jakieś odkłady robimy, no bo przyjdzie ochłodzenie i ta pszczoła zwariuje. Trzeba zabrać stare matki do odkładów i tyle. Także dobra, kończę, jadę do pracy i zobaczymy. Jutro od rana trzeba tu przyjść i wojować. Dobra, dzięki wielkie, trzymajcie się, hej!